Cześć wszystkim, z tej strony Jaro. Dzisiaj będzie taki trochę nieoczekiwany unboxing. Zaraz zobaczycie, co mi przyszło. Nie, to nie jest kominiarka. <laughs> Już nie widać. Zaraz, zaraz. Wyjmę to. Przyszedł mi nowy kask. No stary niestety. Zaraz coś. O, proszę, teraz jest widać. Starym niestety skopsało się zapięcie. Zobaczmy, czy tutaj idzie. Jedną ręką to sobie można, prawda? Tu jest trochę inny system zapięcia. W ogóle tu jest jakaś tak jakby osłonka na szybę. Ciekawe. Tu jest worek na kask, a to mniejsza. Tu jakieś tam papierologie. Kask taki fajny, ściągóweczka, no z takim z paskami. Wszystko ładnie, oczywiście kask kupujemy na wymiar. Tak jak buty, tudzież inną odzież. Fajna wlota powietrza, podoba mi się. Pleksa przeciwsłoneczna, ok. Ciekawe, jak się będzie sprawowała ta szyba, bo w poprzednim musiałem sobie zakładać okulary motocyklowe, żeby jakoś tam w miarę jeździć przy niektórych warunkach pogodowych, ale w ziemi musiałem jeździć bez. No i ciekawe, czy tutaj to wygląda na fajnie ocieplony, fajnie dopasowany. Zobaczymy, czy nie będzie trzeba stosować kominiarki motocyklowej, żeby nie wiało. W tamtym z racji tego, że nie było tej szyby, to mogło też mi wiać. Tu jest fajny wlot powietrza regulowany. To akurat fajnie. Firmy Naxa jakieś.
Pilot. To jest to. To dobra. I co tutaj dalej mamy? Tu mamy takie jakieś coś magnetycznego, czy coś, nie wiem do czego to. Tu na boku coś też jest. Aha, taki bajer. Czyli że to można ręcznie, albo sobie po prostu tym bocznym można zasłonić tą blendę, gdzie możemy, o, ciach, ciach. He. Jak pilot myśliwca. Fajnie. To mi się zaczyna podobać coraz bardziej. Dobra, na chwilkę muszę spauzować, bo jedną ręką nie dam rady tego wszystkiego obsłużyć. No i zgadza się, tutaj mamy akurat w tej wersji. Wkładamy palucha i odciągamy sobie. Elegancko się otwiera. Nie wiem, czy tu widać. Tu są o, widać zatrzaski. I po naciśnięciu tego się zwalnia elegancko. W poprzednim był zatrzask tutaj, gdzie jest wylot powietrza. Nie było to idealne rozwiązanie. Tu widzę, jest fajnie zrobione, bo jest jakieś uszczelnienie, żeby nie wiało. Fajnie, fajnie. Zobaczymy, jak to się będzie sprawować. No, a później sobie tą osłonkę nałożę na tą szybkę tutaj. Nie jest to oczywiście kask jakiś tam premium, bo premium to są ponad 1000 zł i to grubo. Ten za około 300 kupicie jest śmiało na Allegro. Kask zamykany. Oczywiście przeniosę sobie kamerkę motocyklową gdzieś tutaj na ten kask.
Wszystko wybite, rozmiar, certyfikat jakiś tam. No myślę, że będzie wart swojej ceny, ale to okaże się w praniu. Podobało się, sub, łapka, jakiś może donajcik, jak wam pasuje. Jak macie pytania, to pytajcie. O, jeszcze zapomniałem. O, tu jest. Dobra, spoiler. Dobra. No to tak, tak jak mówię. Jakieś pytania, to pytajcie. Tu zaraz. Też jakiś taki. Okej. No, to tyle w tym materiale.